Gnidek, dziękuję serdecznie za dwa gift suby. Dobra. No tam nawet Bidos jest. Aha, dzięki za spoiler, kurwa. To już mi się nie chce oglądać, stary, tego. Dobra, GENZIARA. Let's see.
Mam pewność siebie, to praca nie dar. Oni mi piszą, że ja to mam fart. Przeżyłam tsunami, hejtu tyle fal. Nie mogłam więcej
Przeżyła tsunami? Serio? W sensie Hania była w miejscu, gdzie było tsunami? To jest akurat tragiczne wydarzenie, współczuję jej, kurwa. I no, niesamowite to jest akurat. Ta w Korei była? Serio? Ja pierdolę. Kurwa, dobrze, że się udało w ogóle przeżyć.
już dać z siebie. Wiem najlepiej, na co mnie stać. Jak gwiazda na niebie. Świecę, jestem jak drogowskaz. Kiedyś przebrana
Chodzi o tsunami od tego, od Vito i Belli? A, no ja też to przeżyłem. Kurwa, Vito i Bella Survivors. Nowy dokument na Netflixie niedługo. Ci, co przeżyli Vito i Bellę. Damku, dziękuję za 32 miesiące.
za Miley. Gram trasę i nic mnie nie martwi. Mam życie jak Barbie, miłość jak z bajki. Za plecami ludzi do walki. Myśli szaleją jak poczta mailowa. Wyrzucam content jak słowa z ust. Nie patrzę wstecz, patrzę w dół. No bo na szczycie jestem już. Chodzę od rana.
No bo na szczycie jestem już. Oni są na szczycie, widzowie, a wy? Jebane wypierdy, kurwa. Możecie tylko se pomarzyć, kurwa. Proste. Ta, jak ona się nazywa? Jak ona się nazywa? Zapomniałem, jak ona się nazywa. Jak ona się nazywa? Jak ona się nazywa? Zapomniałem. Julita. A, no, Julita na was sra, kurwa, ze szczytu. Proste. Proste hejterki, kurwa. A, właśnie. Sra na was, hejterki.
No bo na szczycie jestem już. Chodzę od rana.
Proste.
W uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to GENZIARA. Choć taka sama, to mam nowy look. Chodzę od rana.
Nieźle tańczą. Układ na TikTok. Uczyli się, kurwa, od Gawronka.
Uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana.
No nieźle, fajnie, że kurwa Gen Z poczuli się zagrożeni i kopiują, kurwa, od potężnego teamu tych tinziaków.
GENZIARA. Choć taka sama, to mam nowy Dzisiaj nie czuję się sama. Pod stopami mam cały świat. Żyję jak Hannah Montana.
Pod stopami ma cały świat. I co wy tam, kurwy, hejterki? Jak tam? Pod stopą, kurwa, Faustyny? Jak się czujecie, hejterzy? <laughs> Haha. Ona na nas stoi? No oczywiście, że tak.
Pasji przyjaciół i dobry vibe. Teraz gdy budzę się z rana, dzwoni telefon, bo dumna jest mama. Czekam, aż znajdę swój balans. Jestem dżęziara i będę to miała.
A jak?
Mimo że czasem było mi
To był ten fit Bedoesa?
ciężko,
Najdłuższa zwrotka.
te sytuacje zostaną gdzieś ze mną. Lubię te chwile, gdy rośnie mi tętno.
Szkoda, że go w tytule nie dodali.
Razem dżęziary trzymają to tempo.
Ale dłuższa niż Cartiego, bez kitu.
Chodzę od
20 koła za to wziął, słyszałem. Pojebane pieniądze.
rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to dżęziara, choć taka sama, to mam nowy look. Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to dżęziara, choć taka sama, to mam nowy look.
No co? Niezła nuta. Mam pytanie, czy już nagrywane są TikToki na przykład fanek Genzie, że są dżęziarami? Zerknę. Dżęziara. Dżęziara. O, jest. Co jest, kurwa? Czekaj. Dżęziara.
Na szczycie jest.
Dżęziara Genzie. Czy już nagrywają?
Nie mogłam więcej już dać.
Oliwier ma wytytułowane imię Matyldy. Okej.
Młodzieżowe teksty, co powiedzieć, gdy chce ci się pić. Daj grzyla.
To chyba nie są fani Genzie. Chyba pomylili, kurwa.
Ej, da się gulnąć.
Chyba pomylili tego. Dźwięk.
Ostatnim razem szukaliśmy lodów Gęgarka. Tym razem przyszedł czas na lody Genzie.
Ej, no ale gdzie są, kurwa, piosenki? Gdzie są fanki Genzie? A są. To nie jest Polka nawet!
Kolejna zmiana, ja to GENZIARA.
Tylko osoby 2007-2012 mogą polubić ten film. Miałeś wyżej?
Nie mogłam więcej już.
A jest.
Chodzę od rana, uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna
Niesamowite. Fajne. Props za to. Daję oczywiście lajka. Wszystkie dżindziary też powinny to zrobić. Pozdro.